My favorite holiday. It means so much more than words can say. And I claim that Christmas is a magic day.
Hej, cześć, dzień dobry, witam bardzo serdecznie w kolejnym dniu naszego wspólnego vlogmasowania. Dzisiaj jest dzień dziewiąty, dzień dziewiąty, tak? Dziewiąty. Piątek, piąteczek, piątunia. Słuchajcie, mam kawkę. Jestem na korytarzu, bo zostałam wyrzucona z salonu. Już mogę wejść?
Mhm.
Uhu! Tak, mam dziewiątkę. Mogę wyciągnąć? O, ją sobie. Proszę. Kawka już prawie dopita. O, dziękuję. Szybko otwieramy, uciekamy do pracy. Jesteśmy po śniadanku. I <clears throat> po dość nieprzespanej nocy. Ile spałam? Trzy godziny? Trzy godziny. Dobra, ale wyśpię się w weekend. Nie, nie wyśpię się w weekend. Postaram się. E, aby w domu czysto było, by na stole wszystko lśniło, skieruj wzrok swój jakże drogi
Drogi.
niedaleko od popodłogi.
<laughs> Dobra, właśnie.
Przepraszam.
<laughs>
<laughs> Mm, wiem, wiem, wiem.
No prawda, wiesz, że ja to wieczorami robię, już zaspany jestem, tak?
Się tylko śmieję. Wiem, wiem, ale ja doceniam, doceniam bardzo. Jeszcze raz. Aby w domu czysto było, by na stole wszystko lśniło, skieruj wzrok, <laughs> wzrok swój jakże drogi niedaleko od podłogi. Niedaleko od podłogi. Czyli coś będzie tak... Niedaleko od podłogi.
No, dlaczego na ostatnim się skupiasz?
Aby w domu czysto było, by na stole wszystko lśniło. To będzie tam, tam, tam? Tam, tam, tam. Tam, gdzie mamy chemię całą, tak? Bardzo fajnie, bardzo fajnie. Strzelam. Uuu, tak rzeczywiście jest. Uuu, dostałam kabel!
Podłącz sobie.
Dlaczego? Co podłączyć? <laughs> Ja mam sobie podłączyć.
Do iPhone.
<laughs> Ja się zapytam, nie przygotowałeś.
No tam, to, no masz przecież.
No dobra, już, moment. Już, już, już. Wszystko, panie Marcinie, robię wszystko, szybko. Kabel. Dobra, podłączam, sprawdzam. Uuu! Cute! Proszę, jest.
No, wiesz, jaki bajer.
Widzicie?
Jaki bajer.
Świeci się! <laughs> Chociaż nie zgubię. Będę widziała w nocy. Będzie mnie irytował w nocy. Świeci. Nie, dziękuję.
<laughs> Oj.
Na pewno się przyda. Ka kabel jeden, jeden, jeszcze, jeszcze jeden kabel do ładowarki jak najbardziej się przyda. Jest bardzo przyjemny w dotyku. Fajnie się składa. Dziękuję bardzo. Teraz ty. Nie zrozumcie mnie źle, ja jestem jak najbardziej zadowolona, bo to jest praktyczna rzecz, przydatna i powiem wam, że ja mam tylko jeden, więc drugi będzie na wyjazdy. Dobrze, albo do torebki sobie wrzucę. <laughs> Marcin otworzył dziewiątkę.
Magdy, talent rysowniczy.
A czekaj. A.
Zgaduję, że zapraszasz mnie na kawę.
Nie tylko na kawę.
I na spacer.
Na spacer.
Wszystko, co uwielbiam.
Po prostu, po prostu ja czytam ci w myślach. Także masz trzy talony
Tak, trzy talony.
na weekend.
Tak.
Możesz wykorzystywać jak chcesz.
Tak.
Mix and match, wiesz.
Tak, a mogę kilka razy jeden?
Nie. <laughs> Chociaż może jak, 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 jak ładnie poprosisz, to może ten masaż ci podwójny zrobię.
Tak.
Przez pół godziny.
No. No.
Będziesz zadowolony?
Mhm.
Będziesz szczęśliwy?
No, powinna być karta. Podwajasz. <laughs>
<laughs> No. Czekam.
Czekasz na mojego suchara, który byłem zachwycony wczoraj, jak go wymyśliłem.
Mhm. To powiedz,
Niekoniecznie, ale, ale tak mi wczoraj wpadło do głowy.
uprzyjemnij nam ten piątek. Proszę.
Dlaczego nie robi się książek z buków?
Dlaczego nie robi się książek z buków?
No buk, w sensie drzewo.
A, rozumiem. Okej, dobra, musiałeś to wytłumaczyć, dobrze. Dlaczego nie robi się książek z buków? Dobra. Dlaczego?
Bo e-book.
<laughs> Dobrze. Brawo. Nie, no dobre, dobre.
No.
Suche!
Dobra, dobra.
Suche!
Słuchaj, słuchaj jak trociny.
Jak pień. Tak. Dobra. To my lecimy. Trzymajcie się. Życzę wam miłego dnia i odzywam się później. Jakoś to przeżyjemy.
No.
Dobra. Hej, cześć, dzień dobry, witajcie, ja już jestem po pracy, mamy piątkowe popołudnie i za chwilę zabieram się do działania. Nie ma zmiłuj się, moi drodzy, bo lista jest długa, ogromna, czasu mało i trzeba jak najwięcej rzeczy odhaczyć. Taki mam plan. Na początku myślałam, nie, nie mam siły, jestem taka zmęczona, a teraz stwierdziłam, nie Magda, robisz kawę i działasz, bo chciałabym te następne dwa dni wolne spędzić w przyjemniejszy sposób niż na sprzątaniu, niż na gotowaniu, niż na ogarnianiu, pakowaniu prezentów i tak dalej i tym podobne, bo tym za chwilę będziemy się zajmować. Zobaczymy, zobaczymy jak to wyjdzie, ile zdołam zrobić, bo jeszcze muszę oczywiście zmontować film, wrzucić, zrobić miniaturę i tak dalej, a to również zajmuje troszeczkę czasu. Także tam kubeczek już mi się grzeje, lecimy na górę, włączę tylko wcześniej pranie i chciałam Wam tak wspomnieć, bo zastanawiałam się, czy nie powinnam się przebrać w jakiś sweterek świąteczny i tak dalej, ale to nie są vlogi reżyserowane, tutaj dzieje się prawdziwe życie i ja nie będę Wam mydlić oczu, tak wyglądam w piątkowe popołudnie, jestem zmęczona, moje włosy mm, no nie współgrają za bardzo. Chciałabym zrobić również dzisiaj peeling włosów, bo ja lubię tak po całym tygodniu zrobić sobie peeling ciała, peeling włosów, taką kąpiel, po prostu się zresetować.
I mm, też w jakiś tam późniejszy, na późniejszym etapie zregenerować. Więc tak, moi drodzy, działamy. Mam na sobie <laughs> jak najbardziej outfit domowy, najwygodniejszy, najwygodniejszy jaki mam. Ja już te dresy, tę koszulkę miałam wyrzucać chyba kilkanaście razy, nie skłamię, jeśli to powiem, ale one są tak wygodne i tak mi się dobrze w tym sprząta, że tego nie robię, więc mam nadzieję, że nie macie mi tego za złe, że nie wystąpię dzisiaj w sweterku świątecznym, ale wybaczcie, sweterki świąteczne będą jutro, będą pojutrze, a dzisiaj ogarniamy, ogarniamy, bo chcę w weekend, weekend spędzić w taki sposób, na jaki mam ochotę, chociaż na jutro rano też mam kilka rzeczy zaplanowanych, ale takich miłych i przyjemnych, więc dzisiaj obowiązki, jutro przyjemności. Obiad mam zrobiony na dzisiaj, wystarczy go sobie tylko odgrzać w mikrofalówce. I obiad na jutro również jest zrobiony dzięki Marcinowi, więc to mam z głowy. Także robię kawę, lecimy na górę i pakujemy prezenty, bo przyszła paczka z Polski, więc jest super. Zobaczymy, jak długo mi się z tym wszystkim zejdzie, ale pomyślałam, że dzisiaj chyba pakuję już wszystko, co mam, a resztą będę martwiła się później. Więc zapraszam na wspólne popołudnie. Piątkowy wieczór szalony w moim wydaniu. Znowu spotykamy się w garderobie. Mam paczkę, proszę, tak ona wygląda. Jest całkiem ciężka. Tak myślę, waży około osiemdziesiąt kilogramów. I mam również swoją kaweczkę. Wasze zdrowie. Cynamon na piance jest i naprawdę polecam Wam ten sposób, bo smakuje jeszcze lepiej. Ja słodzę miodem, jest świetna. Nie pozostaje mi nic innego w tym momencie, jak rozpakować ją, bo będę pozbywać się wszystkich pudeł, które tutaj mam, bo chciałabym, aby ta garderoba wreszcie nabrała troszeczkę kształtu. Więc otwieramy paczkę, rozpakowujemy wszystko i pakujemy w papier oraz będziemy wrzucać nareszcie cały kalendarz do worka, jak w zeszłym roku, bo tamten pomysł podobał mi się najbardziej i zobaczymy, ile tych prezentów tak naprawdę zostało. Ale muszę też troszeczkę ogarnąć, jakie prezenty w jaki dzień powinien Marcin dostać, więc za to się teraz zabieram. Zobaczymy, jak długo mi się z tym zejdzie. Myślę, tak sobie daję. W ogóle zrobię sobie Challenge, aby ogarnąć to wszystko w godzinę. I zobaczymy, jak to wyjdzie. Nastawiam sobie minutnik na trzydzieści minut, zawsze tak robię. Jeśli działam pod presją czasu, wiem, że mam mało czasu na wszystkie zadania, to stawiam sobie minutnik, żeby nic mnie nie, nie rozpraszało i wtedy rzeczywiście widzę, że wykonuję te zadania o wiele szybciej, nie rozwlekam ich w czasie, nie jestem, jestem bardziej na nich po prostu skupiona, więc ja Wam bardzo polecam. Jeśli e, macie ograniczony czas na zrobienie czegoś, to ustawcie sobie minutnik i wtedy idzie też lepiej. Na przykład przy sprzątaniu to się bardzo sprawdza, aby w pewnym momencie nie, nie stać i nie scrollować Instagrama. Ja czasami miałam z tym problem, teraz już nie mam, bo korzystam z tego sposobu. Więc taka rada ode mnie. Nastawiam i otwieramy. Moja mama jak zwykle pięknie tę paczkę zapieczętowała i myślę, że też odpukać. Dlatego e, panowie celnicy jej nie otwierają. Mam przynajmniej taką nadzieję i miejmy nadzieję, że nigdy mojej paczki nie otworzą. Nie wiem nawet, od czego zacząć, bo ona jest świetnie zapakowana. Muszę się dostać do jej wnętrza, więc działamy, moi drodzy. Nie ma na co czekać. Wszystkie prezenciki zapakowane, niektóre były troszeczkę trudniejsze, na przykład to ciężko mi się pakowało, więc wyszło to dość nieudolnie, ale myślę, że jakoś da radę. Niektóre obwiązałam wstążką, inne nie. I Marcin będzie musiał się troszeczkę pogłowić, bo te numerki i cyferki są naprawdę <laughs> malutkie, więc e, myślę, że wrzucę te prezenty do tego wora, niech sobie stoją pod choinką, a do tego pudła będę wrzucać prezenciki z kalendarza z The Body Shop. Więc pierwsze zadanie na dzisiaj wykonane i teraz lecę sprzątać sypialnię. Tak, to będzie moje drugie zadanie na dzisiejsze popołudnie i chcę wymienić pościel. A ile mi to zajęło? No nie godzinę, a półtorej, ale naprawdę dobrze się przy tym bawiłam. Przy okazji porozmawiałam z mamą i poglądałam kilka vlogmasów, więc ten czas taki jest produktywny, ale również spędzony bardzo, bardzo przyjemnie. A jeśli chodzi o to, co ja sobie zamówiłam z Polski, <laughs> to nic innego jak mój peeling ukochany, trychologiczny z Radical. Po raz kolejny polecam, naprawdę jest świetny.
I może dzisiaj, cho-, chociaż wydaje mi się, że dzisiaj nałożę sobie szymonowy, a ten zostawię na następny raz. Jakby ktoś się zastanawiał, jak wygląda garderoba, to proszę bardzo, <laughs> przeszło tornado, dosłownie. Serio, mam tych kartonów dość, a to nie są wszystkie, bo pokażę Wam tak szybciutko, jak wygląda sypialnia. Tutejsze kartony, o proszę, no spokojnie, bardzo spoko. Także teraz się tym zajmiemy. A i podleję roślinki, tak, podleję roślinki, bo zobaczcie, tutaj widać po kalatei, ona zwija liście, jak potrzebuje wody.
Sleigh bells ringing, diamonds blinging, carols singing, favorite season. Sleigh bells ringing, diamonds blinging, carols singing, favorite season. They said, say Nick, what you got up in that bag, yeah. I got racks, racks in my sack, hurt my back, yeah. They said, say Nick, what you got up in that bag, yeah. I got racks, racks in my sack, hurt my back, yeah. Snowfall frozen, neck is frozen. Catch me rolling, I'm the chosen. Snow is falling, Elfie's calling. Check my list twice, most of y'all done. Sleigh bells ringing, diamonds blinging, carols singing, favorite season. Sleigh bells ringing, diamonds blinging, carols singing, favorite season. They said, say Nick, what you got up in that bag, yeah. I got racks, racks in my sack, hurt my back, yeah. They said, say Nick, what you got up in that bag, yeah. I got racks, racks in my sack, hurt my back, yeah. Dasher, Dancer, Prancer, and Vixen. Comet, Cupid, Donner, and Blitzen. No, I can't forget about the one with the red nose. When I fly high, my sleigh still stay ten toes. Bring the beat, bring the trees, bring the trees, put the lights up. Tis the season.
Garderoba i sypialnia wysprzątane i wygląda tutaj wszystko o niebo lepiej. Serio, nawet lustro umyłam. Niestety pudła są, ale jak zwykle pomalutku będę się ich pozbywać. Teraz przechodzę do łazienki, a z racji tego, że łazienkę Wam ostatnio pokazywałam, jak ją sprzątałam, tutaj wyjedzie Wam karta, więc jeśli macie ochotę na jakąś motywację do sprzątania łazienki, to polecam.
bo tam szorowaliśmy ją tak na full wypas, a dzisiaj ją muszę ogarnąć, umyć lustra, toaletę, wannę i umyć podłogę i będzie porobione. Także ja to zrobię sobie szybciutko. Wam już nie będę pokazywać, aby nie powielać tego materiału, bo nawet chyba byłam w tym samym outficie wtedy. Naprawdę, mi się najwygodniej sprząta w tym i jestem ciekawa, czy wy też macie takie typowe ubrania do sprzątania. Ja uwielbiam, bo to, to jest luźne, mam na sobie ten stanik sportowy, mam na sobie dresy i jest mi wygodnie, jak się schylam, jak muszę kucać, wszystko e, robić, wiecie. Jednak trzeba się troszeczkę powyginać podczas sprzątania, te kalorie również lecą. To jest mój najwygodniejszy strój, także nie przedłużam. Sprzątam, ogarniam i potem zabiorę się, zjem coś i zabiorę się za montaż. A tutaj możecie zobaczyć, pięknie świecą nam światełka mm, świąteczne, bo dlaczego nie? Niech tak ładnie rozświetlają ten dom, to naprawdę przepięknie wygląda. Okej, nie, nie, nie zagaduję się, bo chcę to zrobić szybko. Przychodzę do Was ostatkami sił, zrobił się bardzo, bardzo, bardzo późny wieczór, nawet nie pytajcie, która jest godzina, ale prawie bym zapomniała i byśmy nie otworzyli kalendarza adwentowego. A jednak miło jest być tak na bieżąco i dzisiaj szukamy dziewiątki. Gdzie jest dziewiątka? Gdzie jest dziewiątka? Jest. Proszę, nie trwało to długo. Mamy dziewiątkę, tylko trzeba tę buteleczkę jeszcze wyciągnąć. Tutaj już czeka kalendarz na jutrzejszy, na jutrzejszy dzień yy, dla Marcina. A ja, aha, yy, obstawiam, że to jest jakaś kula do kąpieli. Nie wiem, mam takie jakieś przeczucie. Zobaczmy, co to tutaj jest. O nie, ej, słuchajcie, to będzie maseczka. Czyżby, czyżby, oj. Akurat skończyłam tę maseczkę. Uwielbiam ją. To jest Himalayan Charcoal, maseczka z e, węglem. Tak, ma taka czarna maseczka, ciemna maseczka, bardzo, bardzo oczyszczająca. Ona aż tak mm, zasycha e, na buzi, ale świetnie oczyszcza. Więc e, ja ze swojej strony mogę ją polecić i cieszę się, że ją znalazłam, bo akurat dzisiaj robiłam również maseczkę. Myłam włosy, wiecie, pełne spa wieczorową porą i brakowało mi jakiejś fajnej maseczki. Zrobiłam sobie peeling, trzy enzymy stopy. A powiem Wam, że jakbym wcześniej otworzyła ten kalendarz, to pewnie bym skorzystała właśnie z tej maseczki, więc ja się cieszę. Przyda się na pewno. Pudełeczko odkładam. Jutro przed nami dzień dziesiąty, w końcu weekend i może uda się troszeczkę odpocząć, wyspać i zregenerować. Zamykamy kalendarz, gasimy światło, idziemy y, albo spać, albo pracować.
Nie, zostało mi praktycznie tylko dorzucić ten materiał i już powinno być spoko. Także ja się z Wami żegnam. Jeśli Wam ten vlogmas przypadł do gustu, to oczywiście zostawcie kciuka w górę. Byłoby mi bardzo, bardzo miło. Albo możecie zostawić serduszko na dole. E, oczywiście za, za komentarze się nie obrażam, za subskrypcję również, więc jeśli macie ochotę zasubskrybować ten kanał, to bardzo zachęcam, zapraszam. A my widzimy się już jutro w kolejnym vlogmasie. Na razie, pa! A maseczkę zabieram.
My favorite holiday. It means so much more than words can say. And I claim that Christmas is a magic day. Sometimes I tend to forget what glory this holiday represents.